Ciesz się świeżym powietrzem podczas jazdy dzięki menu Jakość powietrza w systemie multimediów OpenR Link. W sekcji Pojazd wybierz opcję Jakość powietrza. Do dyspozycji są dwie opcje: oczyszczacz powietrza i automatyczna recyrkulacja powietrza. Oczyszczacz powietrza pomaga zredukować w kabinie ilość zanieczyszczających gazów i drobnych cząsteczek, takich jak pył, brud i pyłki. Cykl oczyszczania powietrza można rozpocząć poprzez naciśnięcie przycisku Oczyszczacz powietrza. W zależności od konfiguracji ekranu multimediów możesz aktywować ten proces za pomocą przycisku Oczyszczacz powietrza w widżecie, Jakość powietrza w sekcji Nawigacja lub na ekranie startowym. Gdy cykl oczyszczania powietrza jest aktywny, przycisk Oczyszczacz powietrza jest podświetlony. Aby zapewnić maksymalną efektywność, okna powinny być zamknięte, a układ ogrzewania i klimatyzacji powinien pracować w trybie automatycznym. Cykl trwa około pięciu minut. Funkcja automatyczna recyrkulacja powietrza stosuje filtry i inteligentny czujnik, aby utrzymać optymalną jakość powietrza. Po wykryciu zanieczyszczeń z zewnątrz układ automatycznie odcina dopływ powietrza do kabiny. Funkcję automatycznej recyrkulacji powietrza można włączyć lub wyłączyć, naciskając przycisk Automatyczna recyrkulacja powietrza. Informacje o funkcjach oczyszczacz powietrza i automatyczna recyrkulacja powietrza są dostępne po naciśnięciu tej ikony. Aby powrócić do menu Jakość powietrza, naciśnij tutaj.